Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Okej, ogólnie e, sobie pobrałem program i żeby mi po prostu się łatwiej e, klikało, żeby nie musiał klikać w tą myszkę, no bo po co mam to klikać, skoro e, będę mógł sobie na przykład przytrzymuję R i tak i cyk, tak szybko mi schodzi, więc widzicie, no na początku musimy oddać wodę, tutaj te kryształy nie są z kopania, to to się szybko myślę, że odda, bo w sumie nie mam ich aż tak mega dużo. E, szybko sobie oddajemy. Jestem ciekawy też, ile będę miał właśnie tutaj tych coinsów i tych diaksów, chociaż nie no, diaksów nie będę miał tyle samo, bo teraz zmienili. E, no troszkę się oddaje, dobra, to już oddaliśmy. Teraz słońce tutaj szybko. Naprawdę to akurat myślę, że nie wiem, ile ten odcinek może trwać. No zobaczymy w sumie, bo tego ogólnie nie ma zbyt dużo, na przykład tutaj już się zaczyna więcej tych kryształów, ale na razie jest tego no, no mało, nie? Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa, bo jak się mi coś źle nagra, to trochę będę sz- szkoda wtedy, nie? Yy, no i tyle. No dobra, oddajemy tutaj mróz, próżnię. No szkoda, że już właśnie nie ma za ten księżyc yy, diaksów tutaj, no tylko yy, są monety, chociaż w sumie i tak mam tych diaksów całkiem sporo, więc w sumie nie narzekam aż tak bardzo. No ale w sumie diaksy może i by były lepsze, nie wiem, może kiedyś dodadzą te diaksy. Dobra, oddaliśmy wszystkie kryształy, które nie są z kopania. Teraz należy, no resztę otworzyć, no nie wiem w sumie od czego zaczniemy. Dobra, zacznijmy od może kości, bo tego w sumie nie ma aż tak dużo jak na przykład gliny. No patrzcie, no tutaj fejmu akurat się aż tak mega nie, zdoby mega nie zdobywa, ale no nie wiem ile, czekajcie, ile jeszcze zostało, osiemnaście tysięcy. To ja nie wiem, ile tego to będę musiał, o nie, to może trochę trwać w sumie, nie? Dobra, oddaliśmy trochę, Boże, dopiero szesnaście tysięcy osiemset, to tysiąc, nie wiem, to trochę to szybko przeminie, zwłaszcza jestem ciekawy, jak to będzie przy, nie wiem, koszmarze czy piekle, bo tego jeszcze jest więcej. Chociaż w sumie może y, przy piekle w sumie będzie dużo, ale... Hmm, nie wiem no w sumie jak, jak to pójdzie. Okej, monet się zbytnio nie zdobywa, ale fame jest całkiem sporo i zobaczymy, czy w ogóle dziewięćdziesiąty dziewiąty level, no zaraz powinien no coś się pokazać, mam nadzieję, że się pokaże przynajmniej. Chociaż nie wiem w sumie, czy zaraz to będzie, może trochę potem. Okej, już trochę oddałem. Dalej jedenaście tysięcy, więc mega tego dużo mamy, nie? Ale to będzie długo te kryształy w sumie z tego kopania się oddaje. Czy jeszcze muszę około tysiąc razy, no to dopiero mamy sto trzydzieści, no to dosyć yy, sporo. No jakbym musiał klikać, to bym nie wytrzymał, a tak to w miarę łatwo mi to idzie, nie? Dobra, me mega dużo to, to nie wiem, czy to jest, no zaraz zobaczymy. W sumie nie będę patrzył na level e, na razie, no to potem sobie zobaczę. Zostało jeszcze no około trzysta, no w sumie więcej, czterysta około, bo tam było jedenaście tysięcy. Ale no dobra, no już, już prawie pół miliona mamy, no myślę, że na pewno będzie pół miliona y, do tego, no więc już całkiem tego sporo, no. Oczywiście powtarzając.
Czy uda się nam sześćset tysięcy? Nie wiem w sumie. Uda mi się sześćset tysięcy? Tak, uda się na pewno. W ogóle możecie dawać uśmiechy, jak chcecie <laughs> na konto zapomniana. Może jak nie wbijemy dzisiaj tego setnego levela, to wbijemy może to po tym, więc no okej, uwaga. Już mamy, dobra, oddaliśmy kość, a to w sumie tego nie było aż tak dużo. Dobra, aż mi się zbugowało, halo. Dobra, naprawiłem. Dobra, to teraz może pójdźmy, dobra, może pójdźmy w rdzeń. Dobra, potem odbierzemy sobie te gliny i tak dalej i koszmary na końcu. Do tego jest chyba najwięcej, a tego, czekajcie, ile tutaj będę musiał razy klikać? Aha, chyba znów będę musiał klikać. Znaczy, no klikać, no ja w sumie nie klikam. Dobra, nie, dobra, tylko tysiąc razy, dobra, już myślałem, że yy, tysiąc pięćset, no dobra, tysiąc razy to nie jest aż tak dużo, ale spokojnie. W sumie monet aż tak mega dużo tego nie ma, mi się wydaje, no, mam takie wrażenie, no nie jest aż tak dużo tych monet. Jeszcze nie wyskoczyło nam, że wbiliśmy dziewięćdziesiąty dziewiąty level, no czyli setnego raczej też nie wbijemy, no szkoda, ale no możecie dać uśmiech, to może <laughs> zaraz wbijemy to. Okej, uwaga, już się tutaj kończy chyba, chyba tak, chyba tak, już zaraz będzie koniec. Uwaga, dobra, skończyłem rdzenie, dobra, teraz może pójdźmy w promieniowanie, tutaj będzie około, nie wiem, dziewięć tysięcy, znaczy dziewięćset klików, więc tutaj też w miarę, już chyba tutaj mniej, nie? No ale dobra, ale dalej nie dostałem powiadomienia, że mamy wyższy poziom, co mnie trochę smuci, no ale, no cóż, bywa. Okej, myślę, że potem sprawdzimy sobie, ile nam brakuje do dziewięćdziesiątego dziewiątego levela, e, bo, bo jestem bardzo ciekawy, e, ale oddam na początku te promieniowanie, bo jestem ciekawy, ile tego jest, w sumie nie, nie wiem, ile tego zebrałem do końca. Okej, oddałem. Uwaga, jeszcze brakuje siedem milionów, dobra, to set level raczej no nie jest możliwy, ale dziewięćdziesiąty dziewiąty jak najbardziej. Dobra, oddajemy teraz może, no nie wiem w sumie, co by sobie tutaj odebrać. Dobra, tutaj będzie cztery, trzy tysiące czterysta, znaczy, więc też tego będzie całkiem sporo, znaczy trzysta, czekajcie, co ja m-, mówię? Tak, trzy tysiące czterysta klików, Boże, jakbym klikał normalnie, to ja bym, nie wiem, nie wiem, jakbym to wytrzymał, ale dobra, ale tutaj patrzcie, ile nam dosyć dużo pieniędzy nam się trafi. Mamy już w ogóle półtora miliona, y, a miałem chyba milion trzysta tysięcy na początku, więc no już jest dużo, ale jeszcze nie oddaliśmy wszystkiego, nie? Ale te czeluście to długo to będzie szło, jak to trzy tysiące czterysta klików, Boże. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał w ogóle, e, bez, y, no wiecie, już zmontuję to, bo pewnie, nie wiem już to ile nagrywam, z dziesięć minut myślę, że to nagrywam ogólnie, ale no nie wiem. Ale patrz, przy piekle też będę musiał dwa tysiące razy kliknąć. Okej, już dostaliśmy sto tysięcy na tym tym. Zebraliśmy jakby. No ale dobra, no czekamy dalej, no kurczę, no nie spodziewałem się, że tak długo to będziemy otwierać. Myślałem, że to szybko pójdzie, a no długo trzeba, nawet z tym, yy, z tym makro, więc no.
Może to jest dopiero jedna trzecia tej czeluści, którą ze... No nie, już to jeszcze długi czas, ale patrzcie, zebrałem tyle, czyli około trzy miliony będziemy mieli z całości tej czeluści, więc w sumie nawet całkiem dużo. Ale monety też spływają, już zaraz będziemy mieli dwieście tysięcy z tej samej czeluści. Ale w sumie chyba tutaj miałem tego najwięcej, najwięcej jakby odbiorę. W sumie koszmar też jest, a i też dużo piekła. Snu będę miał około dwa i pół tysiąca, no prawie dwa tysiące trzysta coś klików. Na, aha, na glinie to będę miał <laughs> cztery tysiące dziewięćset, dobra, to jeszcze jedna, jednak nie, jednak się myliłem. Aha, bo to mi się nie odświeża tak szybko ta, te monety, tak patrzę teraz. I mam dopiero, no to będzie jeszcze więcej, nie? Będę już miał ponad dwa miliony. Ej, ale w sumie nie wiem, co za te pieniądze zrobię. Mam nadzieję, że blockstarplanet coś niedługo doda, na przykład coś za <laughs> milion yy, tego, bo w sumie serio, nie wiem, na co mam wydawać do końca. No kupiłem w sumie prawie chyba wszystko, no nie wiem, co mam zbytnio za to zrobić, nie? A nie, chyba jednak odświeża się. Dobra, nie wiem, nie wiem w sumie. Też w ogóle też stworzyć ile będę mógł rzeczy, nie? Ale w sumie i tak niezbyt tego chyba jest nowych tych rzeczy. Nie wiem, zobaczymy sobie potem. Dobra, już mało zostało do, yy, do tej jakby czeluści chyba, no chyba tak. Dobra, dajemy, uwaga, uwaga, już to chyba zaraz będzie koniec, chyba tak. Uwaga. I udało mi się, tak, udało mi się trzy miliony fejmu z tego zyskać. Więc bardzo dużo, okej. Oddaliśmy, mamy już dwa miliony, tak, dwa miliony, więc bardzo fajnie. Teraz nie wiem, w co iść, chyba pójdźmy w sen może. A potem sobie odbierzemy, nie no, potem sobie odbierzemy piekło, dobra. Tutaj ile będzie kliknięć? No dobra, tu już trochę mniej, ale też dużo, więc no trochę to potrwa. Ja tutaj w sumie nic nie muszę robić, tylko przytrzymywać przycisk myszy, bo jakbym musiał klikać, to, to by było dosyć słabo, bo bym to dosyć długo robił. Yy, tak mi się wydaje. Dobra, potem odbierzemy sobie piekło, potem koszmar, a potem sobie odbierzemy... Albo nie, potem sobie odbierzemy glinę, a potem koszmar na końcu. W sumie tak to będzie chyba lepszy, lepszy pomysł, tak mi się wydaje. Ale smuci mnie to, że jeszcze nie dostałem osiągnięcia za dziewięćdziesiąty dziewiąty level, no. Także no tutaj zdecydowanie za duże oczekiwania miałem dotyczące tego oddawania. No dziewięćdziesiąty dziewiąty level wbije na pewno, ale kiedy to będzie, to <laughs> nie wiem. Okej, bo zdobyłem wyższy poziom już, więc fajnie. Dobra, to może, może, nie, to fajnie by było, ale nie uda się wbić jeszcze nam z jednego levela, ale myślę, że mało będzie bardzo brakowało, więc jak chcecie, to możecie dać uśmiech. Yy, oczywiście nie zmuszam, ale możecie, fajnie by było, miło i tak dalej. Może wtedy wbijemy setny level. Ogólnie nick teraz pojawi wam się na ekranie. Jak chcecie, to możecie pomóc, jak nie, to nie. A my sobie oczywiście dalej odbieramy i teraz nie wiem, ile zostało, sprawdzę sobie. Albo sobie, dobra, nie sprawdzę. W ogóle zbugowało mi się tak, o, że nie muszę klikać, albo dobra. Dobra, jeszcze zostało około tysiąc kliknięć, dobra, to już mało.
W porównaniu do tego, co było na początku. I potem otwieramy sobie piekło, glinę i na koniec koszmar. I będzie koniec w końcu. Już się nie mogę doczekać, no nie wiem, ile mi będzie brakowało do następnego levela, do setnego jakby. Jestem bardzo ciekawy. Cały czas tego to odbieramy, Boże, jakiegoś laga dostałem. Nawet dwa razy. Dobra, zostało sto, dobra, coś takiego. Mm, dwieście w sumie, dwieście czterdzieści chyba. Kliknięć to już bardzo, bardzo mało. Już mamy, patrzcie ile, jestem ciekawy, ile będziemy mieli, jak całkowicie do oddamy tych, yy, tych monej, nie? Yy, tych, wiecie, końców, śrubek, nie wiem, to każdy inaczej nazywa, to, to nie wiem, jak mam to mówić. Yy, możecie <laughs> napisać w komentarzu, jak nazywacie na te końce, czy nie wiem, co to jest yy, już, yy, jak to nazywacie. Dobra, oddaliśmy sen. I teraz idziemy oddać piekło. Boże, buguje mi się. Halo, <laughs> kiedy się naprawi? Dobra, naprawiło się. Dobra. I tutaj ile będzie kliknięć? Około, tak sobie przybliżmy, no... Też dwa tysiące, no dwa tysiące czterysta około. Yy, albo to, chyba dobrze liczę, chyba tak, dobra. Także kolejne oddawanie. Ale tu patrzcie, ile zbieramy za jednym, to dużo bardzo. Około tysiąc, czyli no nie wiem ile przybliżając. To będzie też kolejne dwa i pół miliona, więc też dużo nawet. Chociaż koszmar się oddaje za pięćdziesiąt, więc patrząc na to, to... To nie wiem, ile to będziemy, czekajcie, to obliczmy sobie też tysiąc ponad klików, no nie wiem, tysiąc trzysta, dobra, tutaj obliczamy, ile razy będę musiał kliknąć. To wyższa szkoła matematyki, nie? Okej, już odebrałem dziewięćset osiemdziesiąt, czyli też całkiem dużo. Yy... Yy, nieważne, nie, nie wiem, co tam się dzieje yy, w tym Nexusie. A, dobra, już trudno, już zostawię, już mi się nie chce zmieniać. Hmm. Ogólnie musiałem zmienić miejscówkę, żeby się nie robili jakichś dziwnych rzeczy. Akurat nie sprawdziłem i nie brakuje do następnego levela, ale musiałem zmienić miejscówkę, bo tam jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy się, yy, dziwne dźwięki. Czekajcie, ile zostało? Czekajcie, bo to mi się buguje. No dalej to jest, dobra, czterysta zostało. Okej, jak coś ja nie patrzę, ja nie patrzę. Możecie mi wierzyć na słowa, ale ja nie patrzę, ile tam zostało. Dobra, idziemy tutaj. Nie wiem, ile zostało, ale dobra. Ma czterysta kliknięć zostało, no, w sensie, <laughs> ale ile zostało do nowego levela, to nie wiem. Albo w sumie wam też zacenzuruję, żeby nie było. A, a, a nie, żeby potem... No dobra, żeby... Że jak ja nie widzę, to wy też nie powinniście widzieć, nie? Okej, oddałem już wszystko. Mamy dwa miliony osiemset monet. Otwieramy teraz glinę i glinę tu będziemy otwierali to chyba wiecznie, bo cztery tysiące dziewięćset to jest tak dużo, że ja nie mogę. Że to jest tak mega... Nie no, ale czekajcie, ile to będzie? Nie no, w sumie... Czekajcie, cztery tysiące dziewięćset... Nie wiem, ale coś myślę, że około dwóch milionów będzie i tak. Zostaniemy jakby z tego, z tej samej gliny. Nawet więcej myślę, nie no, na pewno więcej. Około dwa i pół, nawet no, coś koło...
Coś koło trzech milionów dostaniemy za tą yy, glinę. No, obliczając tutaj matematycznie, kurczę, tutaj przypadkowo oddałem. A monet to nie wiem ile do... Dobra, to już nieważne. Dopiero jedna dziesiąta minęło, więc... Ale no, jakoś tam mije, mam nadzieję, że szybko. Okej, około minęło właśnie jedna piąta, coś takiego, więc całkiem spoko. W ogóle nie wiem, co ja stworzyć będę mógł za to. Nie wiem w sumie, czy coś dodali nowego, bo ja ostatnio w blockstarplanet nie grałem. No ale dobra, no jest zostało naprawdę mało. Tylko cztery takie rzeczy jakby. Co dopiero, nie no dobra, jedna czwarta dopiero minęło, w sumie to dużo jeszcze. Boże, aż mnie nudzi ten normalnie te oddawanie tego. Nie wytrzymię chyba, no serio, to jest tak tego dużo, że aż mi się nie chce klikać tej myszki, nie? Czekam i czekam i nie wiem, kiedy to zrobię. Dobra, czekajcie, szybko muszę, bo coś się popsuło. Chyba, bo mi się od nowa jakby otwierało, ale dobra. Dobra, no i teraz musimy tylko trzymać tą myszkę. No dobra, jeszcze jest prawie połowa. Prawie połowa, więc no jakoś to leci, nie? Koszmaru nie będzie aż tak dużo, bo około do tysiąc trzysta to już jest połowa nawet tego. No dobra, to jest połowa tego, co dopiero odbieram, nie? Czyli no dwa tysiące sześćset podzielić na dwa to jest tysiąc trzysta. Więc w sumie nie aż tak dużo. Dobra, no zostało siedemset, no to już jest naprawdę tak mało, że w porównaniu do co było na początku to, no dobra, no koszmar to myślę, że szybko mi się odbierze, bo tysiąc trzysta to nie jest w sumie dużo kliknięć, ale te glina to było najtrudniejsze w sumie co otwierałem, bo tego było tak dużo, znaczy, że no nie było aż tak dużo w sumie, na przykład koszmaru mam więcej, ale to mniej razy będę musiał kliknąć jakby, nie? Dobra, kończy się, kończy się i uwaga, ile zostało jeszcze, dobra, oddaliśmy. No i najgorsze, koszmar, no nie, znaczy nie no, no nie najgorsze, żartowałem. Dobra, otwieramy. No i w sumie nie wiem, ile dostaniemy za to monet, ale przeczuwam, że dużo dostaniemy monet. Yy, zwłaszcza monet, fejmu, nie wiem, może nie aż tak dużo fejmu, ale i tak nawet całkiem sporo. No ale dobra, no niestety chyba się nie uda wbić nam setnego levela, ale nie wykluczajmy. Nie no, raczej nie ma szans. Nie no, nie ma na pewno szans. Yy, tego koszmaru jest mm, w sumie mało się dostaje fejmu niestety. Dostaniemy tylko około milion, więc to nie jest mega dużo niestety.
Tak podjarałem, dobra. Uwaga, patrzymy. siedemnaście i pół miliona, no prawie mam ten set level, no osiem milionów, no dobra, siedem i pół chyba. Yy, no tak, siedem i pół miliona, no jest w sumie siedem milionów czterysta prawie. Dobra, jeszcze jestem ciekawy. W sumie nie sprawdziłem tego, które byłem miejsce w top. Jestem czterdziesty czwarty w top ogólnym jakby. Więc no dobra, no zobaczmy, tutaj niektórzy już mają setny level, ale zobaczmy, czy jest jakich. Jestem największym jakby, największą osobą, która ma dziewięćdziesiąty dziewiąty level. <laughs> Wiecie, o co chodzi. E, więc fajnie. Więc dziękuję wam za oglądanie tego długiego odcinka. Nie wiem, ile będzie trwał, jak już go zmontuję. Więc dobra. Niestety no nie udało się bić setnego levela, ale jakbyście dali uśmiech, to y, z chęcią y, bym skorzystał. Okej, dzięki tutaj za uśmiechy, dwadzieścia jeden mi przyszło. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i co? Subskrybujcie koniecznie kanał, łapeczka w górę, no i do następnego. Cześć!